Cześć. Jako że jest to nasza pierwsza lekcja w nowym roku, nauczymy się dziś o datach i godzinach. Mimo że poszczególne słówka nie będą się od siebie mocno różnić, zalecam podchodzić do tej lekcji stopniowo, aby uniknąć nadmiaru informacji. Zaczynamy. Zanim poznamy pierwsze słówko, chciałbym Was poinformować, że w tej lekcji będziemy bardzo często korzystać z liczebników. Dlatego jeśli nie macie ich jeszcze do końca opanowanych, polecam wrócić do oddzielnej lekcji, w których je omawiam. Odnośnik do tej lekcji pojawia się Wam teraz w prawym górnym rogu. Oto pierwsze słówko, którego nauczymy się na tej lekcji. Dian. Dian. Dian to słówko, które może mieć kilka znaczeń, w zależności od kontekstu. Na przykład punkt lub kropka. Ale póki co skupimy się na jego trzecim znaczeniu, czyli godzina. Ważne jest, żebyśmy pamiętali, że dian używamy tylko i wyłącznie podczas podawania godziny. Nie użyjemy go mówiąc o ilości godzin, dlatego w nawiasie przy tłumaczeniu dodałem dodatkową informację. Ok. To teraz zastanówcie się, co może oznaczać poniższe zdanie. 现在三点。现在三点。Zdanie to po prostu oznacza, teraz jest trzecia. Jak widzicie, określenie czasu w języku chińskim jest stosunkowo proste. Przynajmniej na samym początku, ale potem też nie jest wcale trudno. W przypadku tego zdania nie wiemy jeszcze dokładnie, czy jest to trzecia w nocy, czy trzecia po południu. Do tego zaraz przejdziemy, ale teraz póki co przećwiczmy sobie kilka razy to, co już wiemy. Zastanówcie się, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Teraz jest piąta. 现在五点。现在五点。Teraz jest dziesiąta. 现在十点。现在十点。Teraz jest dwunasta. 现在十二点。现在十二点。Teraz jest ósma. 现在八点。现在八点。Teraz jest druga.
现在两点。现在两点。Ok. Teraz jesteśmy gotowi, aby dodać dodatkową informację w postaci minut. Fen. Fen. Słówko to oznacza minutę. Jak widzicie, wystarczy dodać tylko jedną informację, a będziemy już w stanie całkiem dokładnie wskazać czas. A teraz, bez uprzedniego przykładu, zastanówmy się, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Teraz jest dziewiąta dwadzieścia. 现在九点二十分。现在九点二十分。Teraz jest jedenasta dwanaście. 现在十一点十二分。现在十一点十二分。Teraz jest czwarta dwadzieścia osiem. 现在四点二十八分。现在四点二十八分。Teraz jest siódma czterdzieści cztery. 现在七点四十四分。现在七点四十四分。W miarę proste, prawda? Nawet jak wcześniej go nie znaliście, to teraz na pewno jesteście w stanie zauważyć wzór, którego używamy podczas podawania czasu. A co jeśli nie chcemy dokładnie co do minuty podawać czasu? Oczywiście, tak jak w języku polskim, możemy się posiłkować kwadransem i połową godziny. Spójrzcie na kolejne słówko. Ban. Ban. Czyli połowa. Znów, postarajcie się bez wcześniejszego przygotowania powiedzieć następujące. Teraz jest dwunasta trzydzieści. 现在十二点半。现在十二点半。Teraz jest pierwsza trzydzieści.
现在一点半。现在一点半。Teraz jest szósta trzydzieści. 现在六点半。现在六点半。A teraz spójrzmy na kwadrans. K. K. Niestety, żeby nie było zbyt łatwo, same słówko kwadrans nie wystarczy. Jako że godzina składa się z czterech kwadransów, musimy pamiętać, aby podać ich ilość. W tym przypadku jeden lub trzy kwadranse. Spójrzcie na przykład i zastanówcie się, jak przetłumaczymy go na język polski. 现在五点一刻。现在五点一刻。Zdanie to oznacza, teraz jest kwadrans po piątej lub teraz jest piąta piętnaście. A teraz w drugą stronę. Jak po chińsku powiemy następujące zdania. Teraz jest kwadrans po trzeciej. 现在三点一刻。现在三点一刻。Teraz jest ósma czterdzieści pięć lub teraz jest trzy kwadranse po ósmej. 现在八点三刻。现在八点三刻。Teraz jest kwadrans po drugiej. 现在两点一刻。现在两点一刻。Ostatnią rzeczą, która przyda nam się przy podawaniu czasu, jest informacja o części dnia. W ten sposób będziemy mogli poinformować naszego rozmówcę, czy mówimy o drugiej w nocy, czy drugiej po południu. W języku chińskim dzień dzielimy na kilka części. Póki co nauczymy się sześciu słówek określających dokładną porę dnia. Oto pierwsze dwa. 早上 oraz 晚上。早上晚上, czyli ranek i wieczór. Nie istnieją dokładne normy czasowe, do których moglibyśmy przypisać te dwa słówka, ale możemy spokojnie założyć, że zao shang, czyli ranek, to pora dnia od godziny szóstej rano, czyli od świtu, do około dziewiątej rano, a wan shang, czyli wieczór, to pora dnia od godziny szóstej wieczorem, czyli osiemnastej, do godziny jedenastej, czyli dwudziestej trzeciej. Pamiętajcie, że tworząc zdanie, informacje o porze dnia podajemy przed czasem. Wiedząc to, zastanówmy się, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Teraz jest ósma rano. 现在早上八点。现在早上八点。Teraz jest dziewiąta wieczorem. 现在晚上九点。现在晚上九点。Teraz jest szósta dwadzieścia pięć rano. 现在早上六点二十五分。现在早上六点二十五分。Teraz jest siódma trzydzieści wieczorem. 现在晚上七点半。现在晚上七点半。Teraz jest dziewiąta piętnaście rano. 现在早上九点一刻。现在早上九点一刻。Kolejne pory dnia wyglądają następująco. 上午，上午 oraz 下午，下午. Jeśli chodzi o przedział czasowy, to przedpołudnie byłoby czasem od godziny dziewiątej do jedenastej, a popołudnie to czas od godziny trzynastej do około siedemnastej. Ułóżmy sobie teraz kilka zdań z tymi słówkami. Teraz jest dziesiąta przed południem. 现在上午十点。现在上午十点。Teraz jest trzecia po południu. 现在下午三点。现在下午三点。Teraz jest dziesiąta czterdzieści pięć przed południem. 现在上午十点三刻。现在上午十点三刻。Teraz jest trzynasta trzydzieści po południu. 现在下午一点半。现在下午一点半。A oto ostatnie dwie pory dnia, których nauczymy się na tej lekcji. 中午，中午 oraz 夜里，夜里, czyli dwa słówka oznaczające kolejno południe oraz w nocy. Przybliżony przedział czasowy, w którym użylibyśmy tych dwóch wyrażeń, to jedenasta do trzynastej w przypadku 中午, czyli południe, a jeśli chodzi o słówko 夜里, czyli w nocy, byłaby to godzina dwudziesta trzecia do około trzeciej, czwartej rano. Oczywiście, jak na pewno zdążyliście zauważyć, nie pokryliśmy tutaj wszystkich dwudziestu czterech godzin dnia, ponieważ istnieją jeszcze inne określenia pór dnia, na przykład wczesny poranek lub późne popołudnie, ale póki co te pory, których nauczymy się na tej lekcji, w zupełności wystarczą nam do sprawnego podawania czasu w języku chińskim. Przećwiczmy sobie teraz słówko południe oraz w nocy w zdaniach. Teraz jest dwunasta w południe.
现在中午十二点。现在中午十二点。Teraz jest dwunasta trzydzieści w nocy. 现在夜里十二点半。现在夜里十二点半。Teraz jest jedenasta trzydzieści osiem w południe. 现在中午十一点三十八分。现在中午十一点三十八分。Teraz jest pierwsza siedemnaście w nocy. 现在夜里一点十七分。现在夜里一点十七分。Została nam jeszcze jedna ważna informacja, która może nam się przydać podczas podawania czasu. Spójrzcie na to słówko. Zhong. Zhong. Oprócz tego, że powyższe słówko oznacza po prostu zegar, to przydaje nam się podczas, gdy chcemy dokładnie podać czas. Otóż dokładając słówko zhong po pełnej godzinie, informujemy naszego rozmówcę, że wybiła dokładnie podana przez nas godzina. Spójrzcie na przykład i zastanówcie się, jak przetłumaczymy go na język polski. 现在中午十二点钟。现在中午十二点钟。Zdanie to oznacza, teraz jest dokładnie dwunasta w południe. Dodając tę informację, przećwiczmy sobie wszystko, czego dowiedzieliśmy się o podawaniu czasu. Jak po chińsku powiemy następujące zdania. Teraz jest punkt piętnasta po południu. Nie chcę się uczyć.
现在下午三点钟，我不要学习。现在下午三点钟，我不要学习。Teraz jest ósma trzydzieści rano. Chciałbyś napić się kubek kawy?
现在早上八点半，你想不想喝一杯咖啡？现在早上八点半，你想不想喝一杯咖啡？
Teraz jest siódma piętnaście wieczorem. Mama w sklepie kupuje ryż.
现在晚上七点一刻，妈妈在商店买米饭。现在晚上七点一刻，妈妈在商店买米饭。
Teraz jest punkt dziesiąta przed południem. Wszyscy uczniowie uczą się chińskiego w szkole.
现在上午十点钟，学生们都在学校学习汉语。现在上午十点钟，学生们都在学校学习汉语。
Teraz jest pierwsza w nocy. Czy ty też chcesz pić herbatę?
现在夜里一点，你也要喝茶吗？现在夜里一点，你也要喝茶吗？
Teraz jest dwunasta dwadzieścia pięć w południe. On idzie odwiedzić jego kolegę.
现在中午十二点二十五分，他去看他的朋友。现在中午十二点二十五分，他去看他的朋友。
Na koniec części poświęconej podawaniu godziny nauczymy się jeszcze jednej kluczowej umiejętności związanej z tym tematem. Może będziecie w stanie sami odgadnąć, o czym mówię. Zastanówcie się, co może oznaczać następujące pytanie.
现在几点？
现在几点？
Mam nadzieję, że udało Wam się to odgadnąć bez żadnej pomocy. Pytanie to tłumaczymy jako która jest godzina. Póki co odpuścimy sobie przykłady z tym wyrażeniem. Proszę Was tylko, abyście powtórzyli sobie je dokładnie kilka lub kilkanaście razy, zwracając uwagę na wymowę. W ciągu dnia możecie sobie również zadawać to pytanie i starać się odpowiadać na nie, używając informacji poznanych na tej lekcji. W następnej części zajmiemy się dokładnym podawaniem daty.